Dzień dobry Państwu. Poranne pytania Radia Olsztyn. Aleksandra Skrago przy mikrofonie, a ze mną w studiu Janusz Dzisko, wojewódzki inspektor sanitarny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, żeby porozmawiać między innymi o rzucaniu palenia, bo dzisiaj mamy, przypada dokładnie Światowy Dzień Rzucania Palenia. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Polsce obchodzony to już ponad trzydzieści lat. To jak nam idzie jako społeczeństwu to rzucanie palenia?
Myślę, że nie mamy, panie redaktor, spektakularnych sukcesów, ponieważ my wiemy, że z badań z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, że około dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu procent dorosłych w dalszym ciągu pali. Przy czym powiem tak, w przypadku młodzieży ten trend się trochę zmienił. Nie ma tradycyjnych papierosów, ale ogromną popularność mają e-papierosy, tytoń do podgrzewania i inne, inne tego typu produkty. I niestety widzimy wyraźną tendencję, że liczba szczególnie młodych ludzi e, stosujących te używki zaczyna nam rosnąć. Przewagę mają tu oczywiście mężczyźni niż kobiety według takich danych statystycznych i zdecydowanie miasto częściej pali niż wieś.
Czyli wychodzi na to, że te nowe formy palenia już wypierają tradycyjny tytoń?
Znaczy ja mówię o tym, że szczególnie wśród młodych osób nie ma mody na palenie tradycyjnych papierosów, ale gwałtownie rośnie, że tak powiem, spożycie tych wszystkich nowych wynalazków, czyli mówimy o tych, które podgrzewają tytoń, tak zwanych e-papierosów i zupełnie innych form.
Mhm.
To jest rzeczywiście problem.
Te nowe formy budzą również Państwa zainteresowanie i wątpliwości co do tego, co tak naprawdę przyjmują te osoby, które korzystają z, tej, z tych form palenia.
Znaczy ja myślę, że tak, ta moda jest dosyć nowa. Nie ma jeszcze takich szerokich badań mówiących o szkodliwości, ale bez wątpienia na podstawie tych, którymi my dysponujemy, to nie jest zdrowy nawyk. I tutaj zdecydowanie powinniśmy walczyć z, z tymi nowymi formami. Próbujemy młodych ludzi przekonywać, ale wielokrotnie widzę ogromne chmury dymu na przystankach albo za przystankami. I to są właśnie młodzi ludzie, którzy, którzy palą tego typu, tego typu rzeczy i to staje się niestety dosyć powszechne, a niepokojące jest to, że to zjawisko niestety ciągle nam rośnie.
To jest tak, że te osoby nie zastanawiają się nad tym, co jest chociażby w takich likwidach, no bo przecież są już badania, które wskazują na to, że to mogą być bardzo niebezpieczne składniki.
Ja myślę, że to ryzyko oczywiście teoretycznie młodemu człowiekowi jest znane, ale niestety pokutuje u nas takie przeświadczenie, że jeżeli zdarzy się coś niedobrego, to nie u mnie, tylko u innych. W związku z tym ja mogę spokojnie palić. Poza tym ja nie chcę dyskredytować młodych ludzi, ale jeżeli mówimy o tym, że praktycznie co czwarty nastolatek w wieku trzynastu do piętnastu lat dzisiaj używa tak zwanych e-papierosów, to podejrzewam, że jego dojrzałość społeczna i emocjonalna nie jest chyba jeszcze właściwa. Trzeba z tymi ludźmi młodymi oczywiście rozmawiać, trzeba im pokazywać. My ciągle mówimy, że każdy papieros skraca życie i u nałogowych palaczy mówimy o krótszym życiu około dziesięciu lat. Więc to są wartości, nad którymi warto się zastanowić, tylko czy młody człowiek myśli o tym, co będzie dalej?
No właśnie, to są pytania. Pytania kolejne dotyczy sezonu infekcyjnego, bo przecież mamy go chyba w rozkwicie, można by powiedzieć. COVID dziewiętnaście i krztusiec to są te choroby, które na początku tego sezonu były najbardziej rozbujałe. Czy to się zmieniło, czy rzeczywiście to są choroby, w których notujecie Państwo największą, największy wzrost?
Panie redaktor, to e, szczyt grypy prawdopodobnie mamy przed sobą, ale już widać w tej chwili, że te wskaźniki nam rosną.
Mhm.
My mamy dzisiaj sporo narzędzi nowych, czyli tak zwane testy antygenowe i na podstawie tych testów antygenowych, to gdybyśmy porównali rok do roku, czyli dwudziesty piąty do dwudziestego czwartego, to w tym okresie mamy wzrost niemalże trzykrotny. To oczywiście wymaga lepszej dostępności do badań, ale jak mówię, sezon grypowy dopiero się zaczyna, więc myślę, że ta kulminacja pojawi się, z reguły pojawiała się w miesiącach styczeń, luty. Trudno wyrokować, ale istnieje taka szansa, że w tym roku będzie wcześniej, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że w dalszym ciągu za mało szczepimy się przeciwko grypie. Pomimo że jest dostępność tych szczepionek pełna i że część osób może szczepić się, że tak powiem, nieodpłatnie, to popularność tych szczepień jednak nie jest, powiedziałbym, satysfakcjonująca. Natomiast jeżeli mówimy o krztuścu, no to ten rok jest może trochę, przynajmniej jeżeli mówimy o tej końcówce roku, bo gdybyśmy porównali dane, no to, to jest trzysta osiemdziesiąt do czterystu dwudziestu w zeszłym roku, a więc jak gdyby pewien postęp widać.
Czyli mamy spadek. Mhm.
Niewielki spadek widać, ale generalnie krztuśca nie powinniśmy mieć w ogóle. My ciągle zapominamy o tym, że osoba dorosła powinna doszczepiać się krztuścem co dziesięć lat, bo w pewnym wieku niestety ta nasza odporność po prostu zaczyna szwankować, więc taki dodatkowy bodziec jest wskazany. Te, te szczepienia cieszą się nawet sporą popularnością, ale mimo wszystko warto o tym pomyśleć, żeby co dziesięć lat zaszczepić się i od-, uchronić przed w sumie bardzo ciężką chorobą.
A co z kowidem? Ciągle jest, czy gdzieś zupełnie na marginesie, na marginesie teraz?
COVID, panie redaktor, COVID w dalszym ciągu jest. Te dane są bardzo podobne do, do tego, co działo się w zeszłym roku, tylko mam nieodparte wrażenie, że ten COVID trochę złagodniał. W tym znaczeniu, że może tych hospitalizacji nie jest tak wiele i nie ma tyle zgonów, oczywiście, jeżeli mówimy, porównujemy ten początkowy okres.
Mhm.
No, wirus też chce przetrwać, więc mówiąc kolokwialnie, nie może wymordować całej populacji, więc wyraźnie złagodniał, ale w dalszym ciągu jest groźny, szczególnie dla osób immunosupresyjnych, osób starszych i oczywiście małych dzieci.
A wyszczepialność, jeżeli chodzi o właśnie tę chorobę, podejrzewam, że spadła dramatycznie.
Niestety to widać.
Mhm.
Dostępność tej szczepionki jest. Proszę pamiętać o tym, że można się zaszczepić nie tylko w P O Z, ale również apteki szczepią My koordynujemy zamówienia, jeżeli chodzi o szczepionkę, bo ta szczepionka przez nas dociera do, do P O Z-ów i do, do aptek. Niestety nie są to wielkie ilości. Podejrzewam, że gdybyśmy porównali rok do roku, to będziemy tych szczepień niestety mieli znacznie mniej.
Panie dyrektorze, chciałam porozmawiać z panem także na temat wody, bo nieczęsto myślimy o wodzie jako o infrastrukturze krytycznej, a właśnie w ten sposób chyba czas najwyższy spojrzeć na to, na ile bezpieczna i dostępna jest woda w naszym regionie, w Polsce. Organizujecie państwo duże spotkanie na ten temat. Chcecie zwrócić na to uwagę?
Tak, czwartego grudnia chcemy zaprosić oczywiście wszystkich producentów wody i samorządy, które administrują wodociągami na taką, na taką konferencję, na której chcemy omówić te wszystkie ewentualne zagrożenia, które mogą się pojawić z tytułu niewłaściwej jakości bądź też braku tej wody.
Woda w kryzysie, taki jest podtytuł tego spotkania, mocny tytuł.
E, tak, taki, taki tytuł Woda w kryzysie. No tak, ale proszę pamiętać, że ja zawsze mówię o tym, że do tego, aby żyć, potrzebne są przede wszystkim dwa elementy: powietrze i woda. Jeść możemy mniej, ale pić musimy niestety ciągle i dużo. W związku z tym warto e, pomyśleć o tym, żeby ta woda była bezpieczna. My rejestrujemy co jakiś czas awarie tych wodociągów spowodowane różnymi czynnikami. Mocno nas niepokoją sytuację, że bez przerwy w województwie jakiś wodociąg nie produkuje wody właściwej jakości zdrowotnej. Chcemy na tej konferencji trochę przedyskutować dlaczego, jaka może być przyszłość, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo tych wodociągów, bo jest to infrastruktura krytyczna. W związku z tym e, myślę, że warto zadbać o nią, abyśmy czuli się bezpiecznie w momencie, kiedy spożywamy tą tak zwaną wodę z kranu.
A jak wygląda zabezpieczenie tej infrastruktury krytycznej? Czy nasza woda jest bezpieczna, jeżeli myślimy o różnego rodzaju możliwościach ataków, aktów dywersji? Przecież mieliśmy takie akty niedawno na kolei. W tym momencie powinniśmy chyba też przyjrzeć się temu, co się dzieje, chociażby przy wodociągach, ujęciach wody.
Na pewno tak, więc, bo jak mówię, jest to, jest to jak gdyby strategiczny moment, więc też chcemy porozmawiać o tym, jak, jak powinno wyglądać zabezpieczenie ujęć, studni, stacji uzdatniania do wody. Chcemy też porozmawiać o tym, co zrobić w momencie, kiedy pojawi się awaria, a więc takie sytuacje kryzysowe małych wodociągów, bo najczęściej, patrząc na przykład na te nasze badania, duże wodociągi nieźle sobie z tym radzą, ponieważ ten nadzór jest tam prowadzony w systemie non-stop. Natomiast w przypadku małych wodociągów my widzimy pewne niedoskonałości, a których efektem jest to, że jak Państwo często słyszycie, pojawiają się komunikaty o warunkowej przydatności bądź braku przydatności wody. Najczęściej dotyczą to, dotyczy to mniejszych miejscowości, ale jest to oczywiście uciążliwe, więc chcemy również podyskutować, jak uniknąć takiej sytuacji, abyśmy mieli ten komfort, że w każdej chwili jak otworzymy kran, to woda jest zdatna do picia.
Ważne jest to, żeby też ta dyskusja przełożyła się na działania, bo tymczasem wiele gmin nie ma nawet zwykłych beczkowozów do dostarczania wody w sytuacjach, kiedy właśnie jest jakiś problem.
No tak, ja myślę, że ta sytuacja ulegnie pewnej poprawie, ale ja zawsze mówię o tym, żeby użytkować beczkowóz też trzeba wiedzieć jak. Więc nawet jeżeli gmina zakupi taki beczkowóz, to też musi wiedzieć, co zrobić, aby ta woda z beczkowozu w przypadku awarii wodociągu była bezpieczna i o tym też chcemy porozmawiać na tej konferencji.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Warmińsko-Mazurski Wojewódzki Inspektor Sanitarny Janusz Dzisko był naszym gościem.
Dziękuję bardzo, zdrowia Państwu życzę.
No również dziękujemy za życzenia.
Dziękuję.
Aleksandra Skrago, do usłyszenia.